W dzisiejszym odcinku kotlety ruskie z mizerią. Składniki, jakich użyję, to ziemniak, do tego twaróg, śmietana, ogórek, cebula, szczypiorek, cytryna, jajko, sól, pieprz, bułka tarta i olej. Wlewamy dwie łyżki oleju, kroimy drobno w kostkę cebulę i przesmażamy na złoty kolor. Bierzemy i wrzucamy na patelnię. Słuchajcie, cebula już się nam uprażyła, nabrała złotego koloru, więc można ją wyłączyć. A tak wygląda, słuchajcie, twaróg. Chodzi mi o to, żeby był drobno zmielony. Ja mieliłem przez maszynkę, także widać, że był świeżo mielony. Ok. To ściągamy i czekamy, aż nam wystygnie. Te składniki przerzucimy do miski. Dodamy jajko, a następnie cebula, która nam przystygnie. Oczywiście doprawimy solą, pieprzem i mieszamy. Bierzemy jajko, dodajemy jajko. O. I kolejny raz mieszamy. Najpierw jeszcze dodamy soli. Ziemniaki soliłem, także nie ma co przesadzać. I do tego pieprz. Słuchajcie, następnie mieszamy i uformujemy sobie kotlety i rozdzielamy sobie tak, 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 tak. Sprawdzamy, jaki wyjdzie nam kotlet. Myślę, że taki będzie ok, więc za pomocą wody łatwiej jest nam je uformować. Trochę wody na deskę i wtedy sobie dociskamy. Proszę bardzo. Tu są ogórki na mizerię, ale wcześniej tak. Do miski wlejemy sok z cytryny. Więc wciskamy sok z cytryny. Do tego drobno posiekany szczypiorek.
Słuchajcie, szczypta soli, pieprz i śmietana. Także szybka mizeria, która będzie pasować do naszych ruskich kotletów, które są na bazie twarogu, cebuli i ziemniaka. Mieszamy sobie. Możemy łyżką, rózgą, ale śmietana jest na tyle elastyczna, że da się to również wymieszać łyżką. Co najlepsze, próbowanie. Troszkę bardziej pieprzu. Ok. Następnie ogórki i szczypiorek. Kotlety weźmiemy sobie, wypanierujemy w bułce i zrobimy to bardzo prosto. W tą stronę. Ok. Delikatnie bułkę bierzemy, sypiemy sobie tutaj, żeby nic nam się nie przykleiło. I kotleta przekładamy o, w ten sposób. Wtedy on się nam ślizga na bułce i jednocześnie można zalepiać na przykład dziury. Bierzesz tak nożem, dociskasz, hop, jak torty. <laughs> Czwarty gotowy. Czas wszystko posprzątać i zacząć smażyć kotlety. Słuchajcie, kotlety już gotowe, mizeria przełożona, także można już wyłączyć. Ja przełożę sobie jednego kotleta. Ach. O, w ten sposób. I delikatnie udekoruję listkami natki pietruszki. Na zielono. Słuchajcie, jeżeli byście chcieli zobaczyć więcej przepisów, to zapraszam Was na kanał YouTube Na Szlaku Smaku lub do Polomarketu, gdzie znajdziecie przepisy na ulotkach. A ja jeszcze Wam powiem lub pokażę, jak wygląda kotlet, czyli przyklejamy go. Jest gorący, bo paruje. A spróbować musicie sami, żeby dowiedzieć się, czy dobre, czy nie. Mnie smakuje. Do zobaczenia.